Siemanko, witam was w trzecim odcinku serii granej na mapie Haut-Beyleron. Dzisiaj będziemy kultywatorować sobie te pole, co zebraliśmy słomę w poprzednim odcinku. Już przyszykowałem sobie tutaj traktora. I będziemy sobie teraz nim robić. Jeszcze chciałbym wam pokazać nowości. Odkryliśmy, znaczy mamy też auto i kupiłem większą przyczepę, <clears throat> z czego jestem bardzo zadowolony, bo będziemy mogli przewozić więcej na przykład pszenicy i różnych tych, ale trzeba będzie też zobaczyć, zainwestować w jakiś opryskiwacz i te chwasty trzeba będzie niszczyć. Albo po prostu wykorzystamy błąd w grze, przez co będziemy mogli dostać traktory i zarobić jeszcze więcej kasy. Więc jedziemy sobie tym oto Steyrem naszym. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Zdecydowałem samemu, że chyba tego traktora dokupimy ładowacz. Dlatego, że po prostu najlepiej do niego pasuje. Jest mniejszym traktorem, który sobie poradzi akurat, a nie takim dużym. Dobra. Zaraz będziemy musieli też wykonać różne kontrakty, które po pierwsze dadzą nam większe maszyny, a po drugie dostaniemy na przykład sporo też kasy. Więc zaraz zobaczymy sobie jakieś kontrakty. Zbiór plonów. Kultywatorowanie. Kultywatorowanie pola numer 5. Opłaca się dla nas.
Więc zaraz sobie weźmiemy ten kontrakt, jak tutaj dojedziemy do krawędzi i przy okazji sobie sami zrobimy ten kontrakt, sami sobie pole zrobimy tym kontraktem. Dobra. Ustawiamy tutaj Steyera i bierzemy ten kontrakt. Przyjmij kontrakt. A, nie wypożyczyliśmy maszyn. Więc... A, zmarnowałem to niestety. No to trudno, będziemy robić Steyerem. Może wypożyczymy sobie traktora z chwastownikiem może jakimś albo opryskiwaczem, więc zaraz sobie go wypożyczymy i tutaj bierzemy. Wejdziemy sobie w traktory. O, tego Fendta by się przydało kupić, bo może być niezły. Dobra. Pożyczamy sobie takiego oto Maseja i do tego bierzemy no, taki opryskiwacz. Też go wypożyczymy. Wypożyczenie nas nie stać. Aha. To w takim razie bierzemy sobie kredyt. Kredyty są fajne, dlatego że możemy na przykład wziąć sobie kredyt na maszynę, a później go spłacić. No tak o 55 tysięcy weźmiemy na kredyt i teraz sobie wypożyczymy. Dobra.
Zainwestował też bym w ten siewnik taki do buraków cukrowych i po prostu zebrał. Ja dlatego, że z buraków cukrowych całkiem dobrze da się zarobić. Dobra, jedziemy sobie teraz szybko tym MF-em do domu. I trzeba będzie pryskać rzepak. Więc w dzisiejszym odcinku też sobie popryskam sobie tutaj rzepak. Oj. Rzepak. I już jedziemy na poletko. Tutaj po prawej stronie, o tutaj. Rozkładamy sobie nasz opryskiwacz. I będziemy zaraz jeździć. Dobra. Musimy się też jakoś ustawić. Mniej więcej taka. No i będziemy robić. No i nieźle nam to wychodzi tym zestawem. Więc najprawdopodobniej na tym polu, co teraz tam Steyr tam odlegle robi, to posiejemy sobie na przykład buraki cukrowe. Przez to będziemy mogli zarobić dużo pieniążków. No i działać. Dobra, teraz sobie go zatrzymujemy. Wyłączymy sobie wzrost sezonowy i stały widok miesiąca. Weźmiemy sobie sierpień. No taka. Dobrze to wygląda. A teraz szykujemy się na... A teraz będę nadal opryskiwał. Tutaj jeszcze wejdę głębiej. W pole wjadę, <clears throat> żeby nie jeździć, nie pryskać na tą drogę. I mniej więcej to widać, gdzie było opryskiwane i gdzie nie. Teraz jak sobie tak spojrzeć.
Zobaczmy sobie, jak MF wygląda w środku. Jest całkiem fajny. Na pewno go będę więcej wykorzystywał na farmie. Całkiem fajna maszyna. Dobra, jedziemy sobie. Tutaj elegancko. Tutaj możemy po lewej stronie zobaczyć, jak tutaj jest nasz Steyr. Sobie radzi z tymi chwastami i siewskiem, tym kultywatorem. Za dużo mocy nie potrzeba, ale on też nie jest jakoś strasznie wielki, wiecie. Więc to też mnie denerwuje, że on jest malutki. Ale jak się nie ma niczego innego, to można i takim robić. Więc ja tam nie żałuję. Możemy takim robić, ale może sobie kupimy kiedyś większy. Dobra. Pryskamy sobie tutaj elegancko. Dobra, przepraszam was bardzo, ale na chwilę musiałem odejść od komputera. Ale teraz wracamy i opryskujemy. Więc tak jak mówiłem, zostawimy sobie chyba tego MF-a, żeby sobie nim jeździć i robić jakieś prace.
Na przykład jak te opryski, albo pojedziemy jeszcze po nasz siewnik i sobie zasiejemy, jak wcześniej mówiłem, zasiejemy sobie buraki cukrowe. <clears throat> Piszcie w komentarzach też, w co byłoby dobrze inwestować. A ja teraz już kończę opryski. I w następnym odcinku myślę sobie, że zasiejemy sobie tą buraki cukrowe, jak mówię. Bo z buraków można się bardzo dużo narobić, bo bardzo szybko, bardzo dużo sypią. Bardzo dużo sypią i dużo kosztują. Więc z nich się bardzo można narobić, dużo zarobić z nich. A teraz sobie jedziemy tu Massey Fergusonem naszym. <clears throat> No i pole skończone. I można sobie teraz złożyć. Dobra, składamy nasz opryskiwacz. Odłożymy sobie go tutaj. Dobra. Wiecie co? Chodźmy, pojedźmy jeszcze, zobaczmy, jak nasze jajka się trzymają. Kury znaczy. O, tutaj pan nawet stoi z siewnikiem. O, i jeszcze zapomniałem, w następnym odcinku musimy przecież zasiać jęczmień, który tutaj się znajduje. I tutaj mamy jajka. Tutaj jeszcze sobie wyjdziemy w ustawienia, zobaczymy, jak się kury trzymają. A trzymają się bardzo dobrze. Dużo mamy jajek. Bardzo dużo mamy jajek i już cena ich rośnie. To też mnie bardzo cieszy.
No to co? To będzie już chyba koniec. Dzięki za oglądanie. Jak mówiłem, w następnym odcinku przyjedziemy sobie i zasiejemy pole. I dzięki bardzo za oglądanie. I was na dzisiaj żegnam. Papatki!